Moi drodzy, dzisiaj chciałam powiedzieć Wam coś, co jakby wynika wprost z mojego doświadczenia. Mianowicie im bardziej jesteśmy poukładani, nam się tak wydaje, albo faktycznie tak jest, bo to jakby to, jak sobie zdefiniujemy, to tak, tak działa najsilniej. Im bardziej, im wchodzimy na wyższy poziom rozwoju, tym mamy coraz ciekawsze lekcje do odrobienia. I moi drodzy, tutaj pierwsza rzecz jest taka, to już pisze o tym Louisa Hay w swojej książce, że jak zaczynasz pracować z energią pieniędzy, to często jest tak, że gubisz portfel. Tak? Albo na przykład zaczynasz pracować nad poprawieniem związku i pierwsza rzecz, jaka się wydarza, to wraca twoja partnerka i zaczynacie się kłócić. Albo otwierasz firmę, ma być super ekstra, bo, bo właśnie zmieniłeś pracę i ma być cudownie, wspaniale i nagle okazuje się, że nie masz tylu klientów, ilu chciałbyś mieć, nie? Albo, albo wydarzają się inne rzeczy, które jakby powodują, że gdzieś musisz się skupić, gdzieś musisz skupić swoją uwagę. I na przykład pracujesz nad poprawianiem swojego poczucia własnej wartości. Okazuje się, że twoja mama miała wypadek i trzeba tą mamę wziąć do domu i się nią opiekować, nie? I, i co to, i, i jak sobie to wszystko interpretować? Moi drodzy, no te sytuacje się wydarzają tylko po to, żeby się szybciej przepracował dany temat. No i jak pojawia się ta trudna mama w, w sytuacji szachmat, no bo, bo co, bo nic nie zrobisz tak naprawdę. Sytuacja już się wydarzyła i mamie trzeba pomóc. Ale możesz zobaczyć sobie to z drugiej strony. Dobra, mama tu jest, nie mam jak jej nie zauważyć. Pracuję z mamą, pracuję z komunikatami, które dostałam kiedyś, dostałem kiedyś od mamy. I, i prawdopodobnie te komunikaty mama dalej mówi. I sobie z nimi możemy pracować, nie? Jeżeli chodzi o zdrowie, no to jeżeli mamy jakieś schorzenie i na przykład sobie zdefiniujemy, jakie to jest schorzenie, to nie oznacza, znaczy zdefiniujemy sobie jakie schorzenie medycznie, na przykład boli mnie bark. Wiemy już, że bark oznacza, że biorę na siebie za dużą odpowiedzialność, że za dużo biorę na swoje barki i zaczynamy szukać, gdzie to się może wydarzyć. I jak zadasz pytanie otwarte do świata, okej, no dobra, to, to gdzie ja to mam? Gdzie mi się to wydarza? No to co zrobi wszechświat? Wszechświat Ci pokaże, czyli dostaniesz trudną sytuację.
Tak? Albo zobaczysz, gdzie sytuacja już się wydarzyła, no i wtedy już jej nie musisz dostawać. I jakby w tych wszystkich trudnych momentach uczymy się tego, żeby mieć zaufanie do tego, co nam się w życiu przytrafia. Bo jak tego brakuje, no to wydarzają się nam, no to mamy bunt w sobie, nie? I jakby ten bunt, ta, ta, ta wściekłość, ten gniew bardzo dużo nam energii pochłania. I tak naprawdę tracimy moc, żeby robić dobre rzeczy. I każda trudność, która nam się pojawia, to jest taki test. Taki mam przykład, że pracowałam kiedyś z, z kobietą, która miała wzorzec, że przyciąga mężczyzn, którzy, i, i jakby nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, ale przyciąga odpowiednich mężczyzn. I ona, jak no, zaczęłyśmy to, to wyciągać, zaczęłyśmy pracować i poprosiłyśmy, żeby ten wzorzec się nam pojawił. I on przyszedł we śnie. Tak, pojawił się dokładnie. I ona zadzwoniła do mnie rano, przerażona, no bo jakby odkleiło się, tak? Coś tam się nam pokazało. I, no i, i już było wiadomo, tak? Z czym, z czym pracujemy. E, co dalej? E, jakby uzbroić się w cierpliwość do tej sytuacji. I ja wiem, że cierpliwość nie jest naszą mocną stroną ogólnie, ale no nie ma tutaj za bardzo wyjścia często, nie? No bo, bo co zrobisz? Trzeba to zauważyć, trzeba to przepracować i iść dalej. No i jedna z moich nauczycielek mówi, że to są testerzy, że oni przyszli do ciebie cię przetestować, czy to już jest ten moment, który ty chcesz, czy to już jest dokładnie to, ten poziom już osiągnąłeś, nie? Tak, taki mi się tu przykład pojawia, że jak ktoś jest złodziejem, <laughs> nie wiem czemu mi się tak teraz yy, yy, taka myśl mi przyszła do głowy, że jak ktoś jest złodziejem i sobie wynajduje okazję do tego, żeby kraść, to yy, w pewnym momencie postanawia, dobra, to już nie będę kradł i jest, i już przestaje kraść i nagle znowu dostaje okazję, żeby to zrobić, nie? Yy, I znowu skorzysta czy nie, tak? Jak palimy papierosy i postanawiamy rzucić, to też dostajemy test, bo zawsze jak rzucasz palenie, zawsze pojawi się ktoś, kto będzie chciał Cię poczęstować papierosami, które lubisz. To po prostu tak się dzieje. No i teraz po prostu chodzi o to, żeby go nie wziąć.
I ci testerzy dookoła nas otaczają. I na przykład ktoś mówi, o Jezu, uległem. No trudno, no uległeś to uległeś, ale mamy, już widzimy to, tak, że przyszedł do ciebie test. I to jest tak jak karma. Karma działa tak, że działa jak przedmiot na studiach, jak przedmiot w szkole, nie? Że uczysz się, uczysz, odrabiasz prace domowe i w pewnym momencie masz egzamin. I albo ten egzamin zdasz i już koniec, zapominasz o tym, albo ten egzamin musisz poprawiać. Karma działa tak, jakbyś miał stary samochód, którym jeździsz, który się notorycznie psuje, który notorycznie powoduje, że wyprowadzasz się z równowagi, który notorycznie gdzieś tam ci przeszkadza i nagle przerabiasz to i dostajesz nowy samochód. I to nie jest tak, że ty o tym starym samochodzie zapominasz, bo ta energia, ta pamięć o tym samochodzie jest i tego nie, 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 nie wykasujesz, no bo po co w ogóle to kasować, nie? To jest i, i tyle. Ale już masz nowy samochód, już inaczej się jeździ. I na tym polega przerobienie karmy. Karma to sposób funkcjonowania umysłu. Nie? Więc jak zmienisz, jak przerobisz, no to po prostu twój umysł zaczyna inaczej funkcjonować i wydarzają ci się w życiu inne rzeczy. I jakby są ludzie z karmą trzynastki, którzy urodzili się trzynastego, albo mają w pierwszym imieniu trzynastkę, albo gdzieś tam to się wydarza. Ta trzynastka się pojawia. Te młode roczniki mogą mieć trzynastkę z całości na przykład, nie? Bo, bo jakby tam jak jest tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt, no to już mamy osiemnaście, to już widać, że nie będzie tej karmy trzynastki z całości u ludzi urodzonych przed dwutysięcznym rokiem, no ale po dwutysięcznym roku już ta karma trzynastka z całości może się wydarzyć, nie? No i to nie oznacza, że to, że te, no dzisiaj to są dzieci, że te dzieci będą mieć problem, że muszą mieć problem z pieniędzmi całe życie, bo wystarczy, że oni odrobią tą karmę i już będzie okej. I tą karmę się z ludzi z, da zdjąć. To, to, to jest, to, to trzeba zrobić kilka ćwiczeń, wesprzeć tę energią, po, zrobić dobry dekret i to się udaje. Także, moi drodzy, jak zaczynacie z czymś pracować i Wam się coś wywala i macie dużo łez i macie dużo strachu, to po pierwsze to są oczyszczenia, bo wychodzą Wam toksyny z ciała, a po drugie dostajecie kolejny moment, żeby zdać ten egzamin w końcu.
I tyle. I życzę Wam samych bardzo dobrych ocen. Nawet nie tyle bardzo dobrych, co zaliczających, żeby to już było. Dobra, subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze, e, otwierajmy się na siebie, bądźmy w kontakcie. Wszystkiego, wszystkiego zaliczonego Wam życzę.